Dzień dobry, cześć, witam Państwa. Chciałbym Wam zaprezentować nasz najnowszy nabytek, czyli Mustanga Fastbacka z sześćdziesiątego siódmego roku, z trzysta dziewięćdziesiątką pod maską, e, z automatyczną skrzynią biegów, ze wspomaganiem kierownicy, ze wspomaganiem tarczowych hamulcy w pięknym kolorze vintage burgundy, e, z czarnym wnętrzem, które bardzo pasuje do, do tego koloru nadwozia, a wszystko jest, e, zor-, zgodne z oryginalną specyfikacją. E, zawieszenie, wydech, e, wydech, właśnie to jest ciekawa sprawa, e, bo właśnie ma, e, zrobiony tak, jak wyjeżdżały one z fabryki, więc nie jest jakiś szalenie głośny, a jest taki bardzo cywilny, można nim, e, jechać dłuższą trasę bez konieczności zatyczek do uszu. No ogólnie to trzeba było powiedzieć o tym samochodzie, że jedzie się nim naprawdę bardzo komfortowo. E, ja już nim zrobiłem około stu mil, e, a on przyjechał do nas pewnie ze dwa miesiące temu, ale tam oczywiście była jeszcze odprawa, e, były na serwisie, zrobiliśmy mu przegląd. Oczywiście było kilka rzeczy do poprawek, ale już wszystko jest zrobione, także można, e, nim jeździć śmiało, jest po prostu gotowy do jazdy. Tutaj zwróćcie uwagę, albo przejdę może z drugiej strony. E, kupiliśmy go od Darena, który był właścicielem, e, który jest właścicielem warsztatu. E, I on go kupił jako taki niedokończony projekt po blacharce, po lakierze i w ostatnim roku, e, go dopieszczał. To zwróćcie uwagę jeszcze raz, Marty Report, tak jak mówiłem, wszystko jest zgodne z, mm, z fabryczną specyfikacją, a tutaj mamy rachunki od października dziewiętnastego do marca, czyli tak jest naprawdę świeżo skończony samochód po świeżo skończonym remoncie. E, trzynaście tysięcy dolarów jest, e, tutaj w tych rachunkach, a to są same części oczywiście, doliczając do tego pracę. Także no, Darren zainwestował w niego dużo i pieniędzy, i czasu, i zwróćcie uwagę, że te wszystkie, cała ta galanteria, e, wszystko wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Silnik odpala, mm, bez żadnego problemu, nawet po, po dłuższym postoju. Mm, jest suchy, także naprawdę bardzo fajne auto. Jedynym mankamentem, o którym można się przyczepić, to jest lakier, który ma jakieś tam swoje niedoskonałości, ale też bym się jakoś go bardzo nie czepiał i nie jest to nic takiego, co trzeba byłoby robić już w tym momencie. A zwróćcie uwagę jeszcze na silnik. Tak jak wspominałem, jest suchy, ma wspomaganie kierownicy, wspomaganie tarczowych hamulcy, e, odbudowany do oryginalnej specyfikacji. No, auto właśnie takie, które właśnie odpowiada, e, temu, jak wyjechał z fabryki. Mm, naprawdę bardzo fajne auto. Już jak nim jeździłem kilka razy, to no, bardzo się do niego przyzwyczaiłem. Odpalmy go.
Tutaj mamy o radio Retro Sound, ale to nie jest istotne w tym samochodzie. Wszystkie wskaźniki działają. <laughs> Śmieszny klakson. No, naprawdę bardzo fajne auto. No, zdecydowanie to jest auto, które przenosi w czasie do sześćdziesiątego siódmego roku. Eee, I pomimo, że nie brzmi jakoś tak super rasowo, to naprawdę ma, ma dużo mocy, ma zapas mocy, a na tych wysokich obrotach e, wydobywa cały ten piękny dźwięk V osiem. E, także jeżeli jesteś zainteresowany, to zapraszam na oględziny.